Średnio co dwa DLC wychodzi perk, który strasznie irytuje killera, nie? Jakieś tam DS-y, borrowdy, headony, blastminy. Ciap. Bo devsi mają wywalone w killerów według mnie. Bo większa część community to są surwy. Buba, ale zero tunelu i zero kampy, czysta gra. No to szacunek. Gratuluję. Dobra, tam ktoś jest, ale walić go, muszę odgonić dwójkę od genów. Spoko, skopiemy. Dobra. No, na szałasie to ja cię nie zrobię. Dzień dobry, może jednak? Zrzucisz paletę? Dobrze, dziękuję za paletkę. Widzę, że ta Jinka chyba nie jest mistrzem gry. Tak na easy zrzucić jedną z najlepszych palet. Spoko. No, niech kręcą. No, tę paletę zrzuci. Nie zrzuciła. Dobry Dead Hard. Dobra. No nie. Lecę. Nie mogę dwóch genów stracić na jednym pościgu. What? Ej, dobra, ale będzie leciał tunel i to hardy. Jak wy mi tak geny raszujecie. Skąd klikasz? Z komputera. Z Nintendo! Uuu, szanuję.
Tu mamy ten hak. Nie, muszę tunel zrobić, jak oni tak grają. Naprawdę. No ściągaj. Coś jest nie tak, albo z moją mychą, albo naprawdę. Dobra. Lecimy za Yui, bo Mirage Gena robią. Taka sprytna. Nie no, wszyscy się wyłóżcie na niej. Mądrze grają. Niestety. No i to jest team. Co jest z tym hitboxem? Nie no, ja muszę ją dopaść, bo oni rush gen robią. Free hit zawsze w cenie. Dobra. Żurko wymień w myszce. Co to jest żurko? Apteczka za free, która trwa 2 lata. Jep. Dobra. Lecimy do tej, co tam leżała. Jeszcze cię nie podnieśli? Lol. Żółtko, bo mysz kulkowa. Dobra, stary. Lecimy tam. Tam są we dwoje. Jeśli uda mi się dorwać Yunjinkę, to easy. Pop. Siemanczko, Olo, witam. Nie wiedzą o istnieniu takich myszek? No ja mam jeszcze taką, jest całkiem sprawną nawet.
A, tam jesteś. Spoko. O, dobra, widzę ochlar. Skubana, jak mnie oszukała. Ej, ona jest dobra. Ja na niej za dużo czasu tracę. Fuck, zablokowałem się. Ona naprawdę dobrze gra. Czyli jednak to przez nick. Tak, tak. Sorki za oskarżenia, Ochlar. Przepraszam. I znowu we dwójkę kręcą. Ty też możesz przez okna przeskakiwać? Mogę. Fuck, jaki rush mi zrobi. No chodźmy za nim. Dobra. Gdzie ty jesteś? Ona patrzy za siebie. Trafiłem naprawdę ciężki team. Użyj discordance. Mam, mam, mam. Co oznaczają perki przyswajalne? To, że każda postać, jaka wychodzi w grze, wychodzi z trzema perkami i ona te perki po prostu ma, ale możesz je odblokować na innych postaciach. Możesz je odblokować na innych postaciach wtedy, kiedy wbijesz na tych postaciach z perkami 30, 35 i 40 level i wtedy te perki odblokujesz. No chodźmy za nią. Jedyna rzecz, jaka może mi jeszcze tę grę uratować, to jest pop. Ty nie biegasz najlepiej. Skup się, nie gadasz. Przepraszam. Klapsik. Tu nie ma klapsika, stary.
Przy tamtym genie najdalej. Dobra jest, odciągnęła mnie daleko. Dobra, musimy tego gena skopać. Klapsa zasadził. <laughs> Fenga, czy ty nie będziesz miała trzeciego haka? Spoko. Czy ty się tu dalej lupujesz? Nie, bardzo dobrze. No to mamy cię. Neko, proszę cię. Dobra, ten gen skopany, lecimy tam. Chodźmy za Kate, ona jest zdecydowanie łatwiejsza, nie zabierze mi tyle czasu. Póki mi się Tinkerer nigdzie nie załącza, to easy. Dobry Dead Hard. Kate jest łatwiejsza? No tak, zdecydowanie jest łatwiejsza. Ona po prostu gorzej ucieka. Czy grałem kiedyś w Outlasta? Nie. Nie wiem, gdzie jest tamta. Muszę geny sprawdzić. Włas jest na wzgórzu. Ważna informacja. Tu jest. Dobrze się kitrasz z tymi świetlikami, naprawdę. Nie no. Bry. Wietrze się. Oj tak, Neko. Powinienem ją donieść. Tak jakby siedzieć w krzaku odblaskową Claudette. True. GG.